Cisza tutaj u ciebie aż w uszach huczy. Jakaś muzyczka by się przydała. Nie wiem, nie wzięliśmy jakiegoś głośnika, byśmy tu dali czadu, kurde, porządnej muzyki posłuchali.
Oj, <laughs> oj.
Co ty na to?
Nie jestem zwolennikiem słuchania muzyki w sposób, który powoduje, że inni również są zmuszeni słuchać tej samej muzyki.
No ale moja muzyka jest taka fajna, niech wszyscy ją słyszą. Słuchajcie, dzisiaj chcieliśmy pogadać, gościmy u adwokat Sandry Duch, na jej pobliskim jeziorku, już nie mówię twoje, tylko <laughs> twoje pobliskie jeziorko, które też tutaj jest w pewnych okresach tak zwaną strefą ciszy, ale chcieliśmy pogadać najpierw, chciałbym się ciebie zapytać, no bo często się zdarza sytuacja, że ktoś właśnie tą muzykę puszcza, dla niego śliczną, dla innych nieśliczną, nawet jak dla mnie śliczną, to przecież ja mogę nie chcieć jej słuchać.
Dzień dobry. <laughs> Pobliskie, tak, tak, tak. Tak. Mhm. Mhm.
Jak to jest? Można to tak hałasować, nie można? Czy policja może coś z tym zrobić?
Projekt Prawo dla Marynarza powstał w 2019 roku, gdy właścicielka Fix-Up Kancelarii Adwokackiej przeprowadziła się ze Śląska na Pomorze. Sama kancelaria adwokacka może pochwalić się już niemal dziesięcioletnim stażem, natomiast ostatnie 5 lat można uznać za kluczowe dla jej rozwoju w obszarze prawa morskiego i prawa dla żeglarzy. Wsparcie żeglarzy, marynarzy i turystyki wodnej to już nie tylko sposób na życie zawodowe adwokata, lecz przede wszystkim styl życia, ponieważ założycielka Sandra Duch, czyli ja, nosi dumny tytuł Żona Marynarza. Zapraszamy Was na bloga prawodlamarynarza.pl oraz na nasze profile na Instagramie i TikToku o tej samej nazwie.
Kwestia głośnego słuchania muzyki to jest kwestia tak zwanego zakłócania porządku. Czyli co do zasady, jeśli jesteśmy pośrodku niczego, nie wpływamy naszą muzyką na nikogo, nikt tej muzyki nie słyszy, no to wiadomo, że nie jest istotne, czy jesteśmy w rezerwacie, parku krajobrazowym, parku narodowym, czy gdziekolwiek indziej, choć wiadomo, myślę, że nikt nie pokusiłby się o słuchanie z głośnika muzyki w parku narodowym, choć przypuszczam, że są różne pomysły, tak.
Różne przypadki, tak, tak.
Ostatnio często się słyszy, zwłaszcza podczas rejsu niedawnego, na którym byłam, właśnie rozmawialiśmy na ten temat, że teraz bardzo dużą popularnością cieszą się głośniki i słuchanie muzyki w sposób dostępny dla wszystkich. O, tak byśmy to ładnie, tak byśmy to nazwali.
O, <laughs> dobrze powiedziane.
No, jeżeli zakłócamy porządek, czyli zakłócamy takie ogólne przepisy, znowu o ogólnych przepisach, no ale to są często właśnie tego typu regulacje. Utrudniamy komuś odpoczynek, bo w danym momencie właśnie My tą muzykę słuchamy, a ktoś tej muzyki słyszeć nie chce. Nie powinniśmy. Tutaj faktycznie oczywiście te przepisy dotyczące danego terenu, jakichś stref ciszy, czy bycia w lesie, gdzie jednak powszechne jest to, żeby jednak była cisza, chronią te osoby, które tej muzyki słuchać nie chcą.
Mhm. A czy wezwana policja ma prawo wejść na pokład takiej osoby i zrobić z tym porządek?
Mhm.
Ja miałem, przyznam się, kiedyś taką sytuację w Grecji, gdzie moi sąsiedzi, to było na Hydrze, moi sąsiedzi Anglicy po prostu no, troszeczkę za dużo wypili, hałas był no, do późna w nocy, poszedłem na komisariat policji, nie szkodzi.
Zrobimy sobie zwrot chyba. Mhm. Mhm. No, przepraszam cię.
No jak zobaczyłem, kto jest na służbie, były dwie takie drobnej postury dziewczyny, więc mówiła, nic z tym nie zrobią.
Mhm.
Na szczęście one perswazją głosową zrobiły porządek, bo jak dziewczyny ryknęły na tych Anglików, to ja na baczność stanąłem i <laughs> był święty spokój.
Mhm. Mhm.
Ale w Polsce, czy policja ma prawo wejść na jacht i zrobić porządek z czymś takim?
Tak. Co do zasady nie. Bo żeby naruszyć to miejsce, tak zwany ten mir domowy, często wykorzystywany trochę ponad miarę, ale żeby faktycznie zarządzić tak zwane przeszukanie, żeby wejść w to miejsce naszego pobytu, naszego zamieszkania, a jacht, no musimy przyjąć, że to jest takie jakieś nasze miejsce tymczasowego pobytu, to musimy mieć jednak co do zasady ten nakaz sądowy, prokuratorski, jakikolwiek, po to, żeby po prostu uzasadnić, bo policja może wejść, jeżeli jest uzasadnienie popełnienia przestępstwa, jeżeli jest zagrożenie życia lub zdrowia, no to wtedy tak.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli my mówimy o głośnym zachowywaniu się kogoś na jachcie, to policja ma święte prawo stanąć na tym pomoście, czy na brzegu, czy gdziekolwiek i zwrócić uwagę, pouczyć, nakazać ograniczenie emisji hałasu. Jeżeli się do tego nie zastosujemy, może nałożyć mandat, może skierować sprawę do sądu, opcji jest wiele, no ale jednak no, nie ma do końca podstaw do tego, żeby z tego powodu wchodzili na jacht.
Jasne. No ale już sam mandat czy skierowanie sprawy do sądu.
Tak, to nie jest tak, że jesteśmy, no, nazwijmy to po imieniu, bezkarni w tym zakresie.
Mhm. Znaczy tutaj to generalnie zachodzi zasada, no nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, i nasza muzyka niekoniecznie musi się podobać innym, a nawet jak się podoba, niekoniecznie muszą chcieć jej słuchać.
Tak. Tak, trzeba też wziąć pod uwagę, mówię to na przykładzie tego jeziora, że w różnych miejscach różnie ta muzyka się niesie. I powiedzmy, gdy ktoś stanie z sąsiadów, włączy głośną muzykę, to słyszę, bo jest sąsiadem.
Mhm.
Natomiast tu jest tak, że na jednym z pomostów takich ogólnodostępnych Faktycznie, jeżeli ktoś włączy tą muzykę, słychać na całym jeziorze, tak więc jest to uciążliwe i na pewno byłaby podstawa do tego, żeby poprosić o interwencję policję, która mogłaby pouczyć taką osobę jednak o tym obowiązku uszanowania ciszy dla innych.
Jasne. No dobrze, że wspomniałaś o tym, bo faktycznie zapomniałem o tym, że po wodzie to się tak niesie, że jakby tutaj nie było już zupełnie totalnie wiatru, to myślę, że naszą rozmowę byłoby słychać z brzegu.
Tak. Ja myślę, że tą rozmowę słychać.
Nawet przy tym wietrze.
Nawet przy tym wietrze sprawdzone.
<laughs> Sprawdzone.
<laughs> Sprawdzone, tak, bo kiedy nagrywam jakieś swoje materiały i stoję na tym właśnie wspomnianym wcześniej ogólnodostępnym pomoście, to sąsiad mi wspomniał, że ciekawe rzeczy mówię. <laughs>
No tak, ale sąsiedzi często mają wyczulony słuch, wyczulony słuch.
Tak, wyczulony słuch, tak, tak, tak.
Pozdrawiamy sąsiadów. No dobra, jesteśmy grzeczni, nie chcemy hałasować, no ale dobiliśmy gdzieś na dziko do brzegu sobie. I no klasyka, no w śródlądowym pływaniu by się chciało jakieś ognisko rozpalić, posiedzieć przy nim szanty pośpiewać, może kiełbachę jaką upiec.
Mhm.
Jak to jest z tymi ogniskami?
Ogniska w większości przypadków są zabronione w miejscach, które nie są do tego specjalnie wytyczone.
Mhm.
Są czasami takie miejscowe regulacje, które mówią o tym, że faktycznie w tym my możemy to ognisko rozpalić, nawet możemy to ognisko rozpalić, ale musi to być odpowiednio zabezpieczone. Ale to zależy od konkretnego akwenu i od konkretnego miejsca. Co do zasady musimy przyjąć, że nie wolno nam tego robić tak po prostu, byle gdzie, tak.
Byle gdzie.
Nawet na przykład tu w tym obszarze, bo to jest obszar chronionego krajobrazu, czyli taka najlżejsza forma ochrony krajobrazu, można by było powiedzieć, ale jednak jest.
Mhm.
Jest zakaz rozpalania ognisk nawet na własnych działkach. Musi być do tego specjalnie wytyczone miejsce, czyli ja muszę zrobić takie miejsce, palenisko i wtedy mogę sobie spokojnie to ognisko uruchamiać. Nie mogę po prostu wziąć na działce byle gdzie sobie porzucać parę patyków, bo zakładam, że sobie poradzę z utrzymaniem tego ogniska w tym jednym miejscu. Więc nawet tutaj, nawet na prywatnych parcelach jest obowiązek posiadania tego odpowiedniego wyznaczonego miejsca.
Aha, no, czyli najlepiej.
Na plażach, wiadomo, też nam nie wolno ogniska rozpalać, więc tu musimy wiedzieć, że nie tylko w lasach, nie tylko w takich miejscach śródlądowych, ale na plaży również nie.
Mhm. Jasne, czyli ogniska tylko w miejscach wyznaczonych tutaj, ale znowu kręci.
Mhm. Znowu nas kręci. Mhm.
Chyba coś tam z pleców wieje, ale bardzo słabo. Czyli generalnie no fajnie, fajnie kłaniają się zorganizowane te wszystkie bindugi, gdzie te miejsca po prostu są wyznaczone i mamy, że tak powiem, święty spokój.
Tak. Tak, można powiedzieć, że tych miejsc, na przykład takich przystani kajakowych jest coraz więcej. Tutaj bo tu rzeka wpływa do tego jeziora, to tutaj też właśnie ten pomost ogólnodostępny to jest takie miejsce, gdzie jest ta przystań kajakowa, jest miejsce, gdzie ten kajak można sobie ocieknąć z wody.
Mhm.
I tam są miejsca właśnie wyznaczone do rozpalania ognisk odpowiednie i tego się powinniśmy trzymać.
Mhm. A tutaj jest ciekawa w ogóle sprawa, bo tu opowiadałaś, to też myślę warto poruszyć o zasadach ciszy na konkretnie tym jeziorze, bo mamy tutaj silnik, ale nie jest tak, że zawsze możemy go użyć.
Tak, tak. Tak, od 1 czerwca do 15 września jest zakaz używania silników spalinowych, poruszania się łodziami z takimi silnikami od godziny 22 do godziny 7. I co ciekawe, zakaz używania silników spalinowych rozciąga się na wszystkie pojazdy mechaniczne, tak jest zapisane w tym rozporządzeniu, to rozporządzenie jest z 76 roku, co w mojej prawniczej głowie powoduje, że zaczynam się zastanawiać, czy ja tu mogę samochodem wyjechać o godzinie 23.
Mhm.
Aczkolwiek interpretacja taka trochę łagodząca te przepisy miejscowe nakazała mi przyjąć, że dotyczy to wyłącznie tego obszaru do tego 1,5 metra od linii brzegowej, tak.
No, taki w pobliżu wody.
I wtedy faktycznie na przykład na motorze crossowym przy brzegu przejechać nie powinniśmy.
Nie powinniśmy. No, a to już takie przepisy, no to trzeba lokalnie sprawdzać.
I to są lokalne, jest strona w ogóle, jest to na stronie tych, na stronach rządowych, mamy wszystkie jeziora są wymienione, które oczywiście są objęte tego typu przepisami, więc spokojnie może ten link zamieścimy
Mhm. Mhm.
do tej strony i tam możemy sobie sprawdzić, czy jezioro, które nas interesuje, jest objęte tym strefą ciszy i w jakim zakresie. I wtedy to mamy jasno powiedziane, czy możemy tych silników spalinowych używać na tym jeziorze, czy też nie i w jakim zakresie.
Czy można tak przyjąć nie po prawniczemu, ale tak na tak zwany zdrowy chłopski rozum, kłania się absolwent Akademii Chłopskiego Rozumu, że jeżeli mamy zakaz używania silników spalinowych, to też nie przeginajmy z tą muzyką, bo to...
Mhm. Tak, bo to daje pole do interpretacji. Jeśli mamy w jakimkolwiek stopniu strefę ciszy na danym jeziorze w odpowiednich godzinach, o ile no mówi się, że nie ma czegoś takiego jak cisza nocna w miejscach, no nie ma, to są jakieś tam wewnętrzne założenia danych skupisk mieszkaniowych, tak.
Mhm. Regulamin wspólnoty mieszkaniowej, tak?
Regulamin wspólnoty, ale jeśli mamy strefę ciszy na przykład tutaj od godziny 22 do godziny 7, to moim zdaniem spokojnie jako osoba, która nie jest zadowolona z tego, żeby ktoś mi puszczał muzykę o 23, mogłabym się powołać na tego typu regulacje, że skoro akt prawa miejscowego założył, że tu ma być cisza od tej do tej godziny, to dlaczego ktoś go narusza swoim zachowaniem? I w tym momencie mielibyśmy podstawę do poparcia swojego stanowiska, że nie chcemy tego hałasu w odpowiednich godzinach. Dlatego powinniśmy tą strefę ciszy jednak uszanowywać także w zakresie słuchania głośnej muzyki.
Jasne. Bardzo Ci dziękuję. Myślę, że z żeglarzami nie ma problemu, bo żeglarze to głównie lubią ciszę.
Proszę bardzo.
No chyba że sobie lubią puścić tą muzykę albo pośpiewać w porcie szanty do białego rana.
Tak. Tak. <laughs> Tak, dokładnie.
Tak, to tutaj hałasują. No z silnikami.
Ale myślę, że szanty rządzą się swoimi prawami. <laughs>
Tak, tak. Byle były śpiewane nie przez osoby z pierwszym stopniem umuzykalnienia, czyli takie, które tylko wiedzą, kiedy grają, a kiedy nie.
Tak, tak, tak.
Ładne, ładne szanty można pośpiewać. Bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas.
O, teraz.
My sobie jeszcze popływamy. Już wiem, że możemy pływać długo, że wyjadę po 22 nawet od Ciebie, więc można sobie pozwiedzać.
Pewnie. Tak, tak. Nie będzie zakazu.
Dziękujemy i do zobaczenia na wodzie.
Do zobaczenia.